No nie, nie, to, to by się po prostu no nie udało. T V N nie, nie, nie chciał, wiesz, się dzielić mną.
Oglądałem bardzo y, uważnie to, to, to wszystko, co tutaj się mm, działo dzisiaj na, podczas live'a, ale też przeglądałem komentarze na Instagramie. No i słuchaj, ludzie, oce- internauci oceniają, że największą gwiazdą tego show to jesteś ty w tym sezonie.
Nie wiem, jak mam to skomentować.
Czy, czy, czy czujesz się gwiazdą tego show?
Czuję się prowadzącą, jestem przeszczęśliwa w tej roli.
Muszę zadać to pytanie. Ja wiem, że jesteśmy dzisiaj w Polsacie, Taniec z Gwiazdami, wszystko super, ale czy długo zastanawiałaś się nad tym, żeby opuścić e, szeregi mm, T V N-u i, i zmienić stację?
A oczywiście, że tak, to, to nie są proste decyzje. Ja w T V N spędziłam kawał mojego życia. T V N też y, kilka lat temu dał mi szansę y, zrealizować się w tematyce ślubnej, którą bardzo kocham i czuję. E, I mm, to rozstanie było takie, wiesz, ciężkie dla mnie. Oczywiście, że ciężkie. Spędziłam tam kawał życia, znałam, e, wspania-, poznałam tam wspaniałych ludzi. E, no mam ogromny, ogromny sentyment. E, w, te, w T V N zaczynałam w Tańcu z Gwiazdami, więc, e, bardzo wiele lat, e, łączyło mnie z tą stacją. Em, natomiast mm, ja, ja lubię, jak coś się w życiu dzieje i ja nie boję się zmian. Uważam, że trzeba iść do przodu.
Mhm.
Jestem optymistką, więc zakładam, że te zmiany są zawsze na lepsze. I mocno, mocno wierzę w to, że też tutaj widzom Polsatu dam się poznać jako, mm, jako fajna osoba, tak jak, e, w T V N-ie widzowie gdzieś tam darzą mnie ogromną sympatią. Mam nadzieję, że tutaj też tak będzie, bo oprócz tego, że jestem w tańcu, to też będziemy realizować wspaniały, weselny format, więc to jest takie moje dziecko najnowsze.
A na przykład nie dało się połączyć pracy w tych dwóch stacjach, jak na przykład, em, no nie wiem, Sylwii Bombie.
No niestety, już wiesz, będąc, y, prowadzącą, no nie, nie, to, to by się po prostu no nie udało. T V N nie, nie, nie chciał, wiesz, się dzielić mną.
A czy mm, y, pojawienie się dzisiaj tutaj Janka Klimenta to mm, twoim zdaniem y, dobry jego ruch, czy ryzykowny?
<laughs> Nie mam pojęcia, w ogóle nie chcę takich rzeczy oceniać. Nie, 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 nie leży to w mojej gestii.
Ale pozdrawiamy pana Edwarda.
Niezmiennie, znaczy to jest wspaniały człowiek, to jest też osoba, która no jest absolutnym ekspertem w swoim fachu, to jest człowiek, z którym się przyjemnie współpracuje, więc absolutnie zawsze ukłony przed nim.